Dzień dobry Państwu, witam Państwa w dzisiejszej porannej kawie, pierwszej porannej kawie portalu moje brzesko kropka p l i telewizji internetowej Moje Brzesko. Moim Państwa gościem jest największy gospodarz Brzeska, bo powiatu brzeskiego, pan starosta Ryszard Ożóg. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Z tym najwyższy, największy pan przesadził, bo wzrostowo nie jestem na pewno największy, raczej w tej niższej kategorii się sytuuję.
No tak, ale w sensie obszarowym, panie starosto, w sensie obszarowym.
Tak. Bezwzględnie tu ma pan rację.
Tak jest. Panie starosto, półmetek pana kadencji mija, w związku z tym chciałem zapytać pana jakoś takie, takie resume, takie małe podsumowanie tego. Co uznałby pan za najważniejsze osiągnięcie pana tego, tego półmetka? Co udało się zrobić i z czego pan jest zadowolony, co jest pana jakby w tej ocenie, jakby pana satysfakcją, pana jakimś sukcesem?
No, w różnych wymiarach to można rozpatrywać sukcesu indywidualnego, mojego własnego. To przede wszystkim to, że zostałem starostą, bo to nie było takie proste. Trzeba przyznać, że przeciwników miałem dość zdecydowanych i to była dość trudna sytuacja, żeby starostą być. Oczywiście nie było to jakieś moje wielkie marzenie, ale ponieważ kiedyś byłem przewodniczącym Rady Powiatu, znam ideę funkcjonowania tej instytucji. Wielu ludzi namawiało mnie do tego, żebym jednak pewne rzeczy, które rozpocząłem osiem lat temu, próbował kontynuować teraz już w charakterze organu wykonawczego, a nie ustawodawczego.
Jako starosta.
To jest diametralnie różna sytuacja i podjąłem to wyzwanie. Myślę, że z jakimś tam skutkiem no, dosyć wymiernym. I stąd też zadania, które przed mną stanęły. Pierwsze podstawowe to właśnie restrukturyzacja Urzędu Starostwa, która przebiega przez cały czas. Jesteśmy na półmetku tych dokonań.
Na czym ono konkretnie polega ta restrukturyzacja? Co, co zostało zmienione, panie starosto?
No przede wszystkim już niekoniecznie pracują ci sami ludzie, którzy, którzy pracowali przedtem. To oczywiście nie była jakaś sugerowana przez opozycję czystka polityczna, bo to oczywiście było absurdalne stwierdzenie. Natomiast wydaje mi się, że dokonałem pewnego takiego przeglądu kadrowego z punktu widzenia zwłaszcza wieku i wyzwań, które stoją przed dzisiejszymi nowoczesnymi urzędami. Trudno sobie wyobrazić, żeby dzisiaj pracowali w urzędach ludzie, dla których media są czymś no, nieosiągalnym. Myślę przede wszystkim o komputeryzacji urzędu. Wielu ludzi z tak zwanych starszych roczników niestety ma już tu poważne trudności z obsługą najnowszych urządzeń, a to są wyzwania cywilizacyjne. Trudno sobie wyobrazić dzisiaj współczesnego urzędnika, czy w ogóle pracownika, który miałby z technologiami informatycznymi jakieś problemy. Także to był jeden z elementów, jedno z kryteriów. No, następnym kryterium poza wiekiem była przede wszystkim no, jakaś taka kompetencyjność. Tutaj też staram się robić tak, żeby wszyscy ludzie, którzy pracują w urzędzie, ci przeze mnie przyjmowani, to byli ludzie, którzy posiadają wyższe wykształcenie i umiejętności interpersonalne. To szalenie ważne, żeby mieć kontakt z drugim człowiekiem, żeby sobie w bezpośrednich relacjach z mieszkańcami Umieć z nimi przyjaźnie współpracować. To jest bardzo ważna sprawa, dlatego że przychodzący petent do urzędu musi się czuć, że nie jest petentem, tylko że jest osobą najważniejszą. To usługodawcza funkcja urzędnika jest w stosunku do mieszkańca, a nie odwrotnie.
Mhm. Czyli ta restrukturyzacja, <clears throat> zmiany personalne, ze względu na, tak jak Pan powiedział, na to jakby sprostanie nowym technologiom, jak i też kwestia kompetencji i zdolności interpersonalnych. Wiem także, że udało się z, no, nie tylko zinformatyzować, ale też wprowadził Pan elektroniczny obieg dokumentów w starostwie. Jak to się sprawdza? Pytam to w kontekście tego, że no to jest bardzo ważne. Jest to odpowiedź na te, to wyzwanie cywilizacyjne, upraszcza to pewne rzeczy. Natomiast czy ościenne gminy, które teraz z Wami współpracują jako ze starostwem, też wdrażają to, czy Pan namawia do tych, jeżeli nie wdrażają, to Pan namawia, żeby wdrażali, żeby to wszystko jakby było, no, że tak powiem, kompatybilne, żeby to po prostu funkcjonowało już, już sensownie.
W naszym żargonie to się nazywa E S O, czyli Elektroniczny System Obiegu Dokumentów. Oczywiście, jak wszystkie nowinki, natrafiam na zdecydowane trudności. To jest coś podobnego jak z telefonem sto dwanaście, który u nas w kraju formalnie funkcjonuje już od wielu lat, a tak naprawdę funkcjonuje jak funkcjonuje. Niestety podobnie jest z tym systemem informatycznym. Też natrafia to na razie na dość poważną barierę, z uwagi właśnie chociażby na to, że nie wszyscy chcą się do tego przekonać. Wiele gmin jeszcze jest dość daleko, jeśli chodzi o ten rozwój i kompatybilność jest słaba.
Mhm. Czyli mamy tak, co jeszcze? Czy jest jakaś taka rzecz, na którą, której chciałby Pan powiedzieć w tym półmetku kadencji, która była dla Pana ważna?
Proszę pana, takich rzeczy jest tyle, że moglibyśmy ten program kontynuować przynajmniej ze dwie godziny, bo szalenie trudno dwa lata zmieścić w krótkim takim
<laughs> Tak jest, ale jakby... No, ale trzeba coś wybrać, Panie starosto.
naturalnie. No więc poza tymi rzeczami organizacyjnymi, logistycznymi, jak sądzę, dość wyraźnie już zauważalnymi przez mieszkańców, poza zmianą wizerunku starostwa, która też jest, jak sądzę, istotna, no takim powiedzmy spektakularnym zdarzeniem z całą pewnością była kwestia rozwiązania Pałacu Gieców Okocimskich.
Tak jest.
To jest problem, który przez lata w Brzesku był nierozwiązywalny i tutaj moi koledzy z poprzednich lat jakoś tak bardzo ostrożnie do tematu podchodzili. Zresztą nie, nie dziwię się im specjalnie, bo to był problem dość taki e, trudny do rozwiązania, gdyż trafialiśmy tutaj na duży, duży element takiego społecznego jakiegoś zaangażowania i oporu, gdyż no, ludzie się w Brzesku zżyli z tym, z tym pałacem i stąd czuli do niego bardzo duży związek sentymentalny i emocjonalny.
Oporu. Mhm.
Traktowali go jak swój, pomimo że tak naprawdę to on był przecież kiedyś pałacem Gieca Okocimskiego i to był prawowity właściciel tego, tego pałacu i w ramach reformy rolnej Dawni właściciele zostali pozbawieni tego majątku.
Mhm.
No i teraz był problem, co z tym pałacem zrobić, bowiem po wyprowadzeniu szkoły z tego obiektu przed kilku laty obiekt zdecydowanie niższy. Trzeba go było przez cały czas utrzymywać w jakimś tam stanie, trzeba było go chronić, bo wiadomo, że mogłoby tam się zdarzyć wiele różnych nieciekawych rzeczy. Mamy wesołych chłopców, którzy chętnie tam sobie zamieszkali, wypili jakieś, prawda, napoje wyskokowe. No i mogłoby się to zakończyć dramatycznie dla starego pałacu. No mogliby wreszcie rozkraść ten obiekt, także trzeba go pilnować, to raz. Poza tym, no, przez cały czas nastąpiła, następowała dekapitalizacja obiektu siłą rzeczy. A problem istniał i był nierozwiązywalny. Generowało to koszty polegające właśnie na utrzymaniu tego pałacu, a i nie było rozwiązania.
I udało się rozwiązać? Jak się udało rozwiązać?
No, no nie było to takie proste. Przez półtora roku musiałem się z moimi kolegami z opozycji mocować, żeby ich przekonać do tego, że najbardziej słusznym rozwiązaniem jest przeznaczenie tego pałacu na wolnym rynku do zbytu. To trafiało na wielkie opory. Szczęśliwie tak się stało, że jeśli już udało mi się przekonać do tego rozwiązania, to pojawiła się bardzo racjonalna tutaj jak gdyby koncepcja, aby z prawa pierwokupu skorzystali spadkobiercy Gierców Okocimskich i to się udało przeprowadzić. A więc skorzystali z tego pierwokupu. Myśmy zyskali ponad cztery miliony do budżetu. Spadkobiercy są zadowoleni. Później, bo to przecież żadna tajemnica, spadkobiercy zbyli ten obiekt. Za jaką cenę to już jest ich, prawda, sprawa.
Tak, tak.
W każdym bądź razie finał jest taki, że obiekt w tej chwili ma bardzo poważnego inwestora, który już wyraźnie widać, że się zajął tym obiektem, że obiekt na pewno nie będzie niszczał. Z tego, co słyszymy, ma tam być pięciogwiazdkowy hotel. Także z całą pewnością jest to świetne rozwiązanie, bo i dostępne dla mieszkańców, i spadkobiercy zadowoleni, z pałacem coś się dzieje, a co jest istotne, no związki między Bochnią a Brzeskiem są bliższe, bo przecież są to mieszkańcy Brzeska.
Tak jest, most. <clears throat> Panie starosto, powoli się zbliżamy do końca i na końcu chciałem jeszcze zapytać o jedną rzecz, mianowicie o sprawę zjazdu z autostrady. No, no, <clears throat> dla wszystkich teraz miast, Bochni, Brzeska i innych miast to sprawa kluczowa z punktu widzenia rozwoju tych miast i strategii tych miast. Chciałem zapytać, jak pan patrzy na tą sytuację obecnie? Czy <clears throat> wierzy pan w to, że, bo to jest na poziomie wiary, ale bardziej rozmawiamy niż na poziomie jakby prawa, że Generalna Dyrekcja <clears throat> Dróg i Autostrad dofinansuje, dofinansuje zjazd autostrady? Czyli liczy pan na to, czy bardziej pan patrzy na to, że samorząd brzeski będzie musiał pokryć to wszystko z własnych środków?
Moje relacje między wiarą a wiedzą są podobne jak i pana. Ja, ja mogę wierzyć w coś, czego nie mogę sprawdzić. Tutaj natomiast rzeczywiście szalenie trudno jest to sprawdzić i te, te powiedzmy deklaracje są na razie w kategoriach wiary. Obyśmy byli ludźmi mocnej wiary i liczę na to i wierzę w to, że to rzeczywiście będzie sfinansowane i że ten problem będzie rozwiązany w miarę szybko, ale dotychczasowe doświadczenia, no tutaj trzeba przyznać, nastrajają mnie do tego tak z umiarkowanym optymizmem.
Mhm. Mhm. Czyli to oznaczało, że trzeba zabezpieczać środki finansowe w budżecie, zarówno powiatu, jak i poszczególnych gmin.
Zabezpieczać by je było można, gdyby było skąd. Także tutaj niestety te możliwości są szalenie ograniczone. No trzeba jednak w to wierzyć, że Generalna Dyrekcja Dróg no, będzie stała na wysokości zadania, bo jest to jej zadanie. No, to trzeba sobie powiedzieć otwarcie, nie mogą od tego się w jakikolwiek sposób dystansować.
A Nowy Sącz jakoś, <clears throat> ponieważ jest to zjazd do Nowego Sącza tak samo, czy Nowy Sącz jakoś no właśnie też liczy na, bardziej na to, że trzeba będzie, że tak powiem, że Generalna Dyrekcja Dróg rozwiąże problem, czy li, że, że trzeba się będzie zaangażować tak samo? Czy oni w ogóle patrzą na to, nie no, owszem, jest to zjazd do autostrady dla nas tak samo, no ale nas to nie obchodzi, bo to sprawa brzeska.
Znaczy wie pan, sprawa wygląda w ten sposób, że szczęśliwie te realne plany w tej chwili są dosyć takie dalekosiężne. To oczywiście jest kwestia czasu, ale jestem przekonany, że jednak nawet pomysł budowy drogi dwupasmowej do Nowego Sącza, bo taka wizja w ostat- na ostatnim spotkaniu z panem ministrem Rabciakiem no, się pojawiła, że na południe ten zjazd z węzła autostradowego w Brzesku ma się realizować dwupasmową drogą do Nowego Sącza, szybkiego ruchu. Oczywiście jest to pewnego rodzaju perspektywa, ale szalenie ważna, gdyż rzeczywiście w tym momencie no, problem staje się automatycznie rozwiązany w sposób bardzo komfortowy i będzie to w tym momencie, no i tu powiem bardzo, bardzo tak z dużą, za dużym zadowoleniem, że węzeł w Bochni czy w Krzyżu będzie taki troszeczkę prowincjonalny w stosunku do węzła brzeskiego, który stanie się tutaj najbardziej centralnym miejscem styku układu południkowego i równoleżnikowego. Wschód, zachód, północ, południe, Warszawa, Krynica, Nowy Sącz i właśnie jeżeli chodzi o autostradę na, do, do, do Ukrainy, będziemy centralnym punktem.
Musimy kończyć, panie starosto, dzisiejszą poranną kawę, <clears throat> pierwszą poranną kawę portalu Moje Brzesko. Bardzo się cieszę, dziękuję za wizytę, dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękuję Państwu bardzo i do następnego spotkania.
Dziękuję.
Dziękuję.